Moi drodzy, jawna masakra, bardzo fizyczny challenge. Będzie naprawdę się działo, już teraz możecie zostawić łapeczkę. Będziemy sobie grali w horror. Dawno horrorów nie było na moim kanale, także będzie wracał taki horrorowy Karolek. Jestem strasznie zmęczony. Zresztą zaraz zobaczcie, o co chodzi. Siostra, która pomagała mi, jest po kąpieli, także się wykąpała. Już nie śmierdzą jej pachy, tak jak mi teraz. Teraz ja się muszę się kąpać, to chyba oczywiste, nie?
Zawsze musisz kąpać.
<laughs> Tak?
Czy nie, że zawsze śmierdzisz, czy coś.
Wysiłek fizyczny dobrze robi, także zapraszam was do gry Slender Anxiety. No nie chcę głupio powiedzieć, bo prawdę jeszcze źle wypowiem i fani mnie zjedzą. Zapraszam was na odcinek, łapeczka, oglądamy, a jedę się kąpać. O Jezus, nie no, musisz to zrobić. Przepraszam, Ksenia, ale wąchaj pachę.
Jezu!
Moja siostra się obraziła, zapraszam was na challenge ze Slendera. Jedziemy!
Charlie, Charlie. Co ty robisz?
Co?
Charlie, Charlie.
Co? Tak?
Yes, no.
Ale się zgrzałem. Witam bardzo cieplutko. Mi na razie nie jest do śmiechu, bo mam świadomość tego, że co każde przestraszenie się robimy 10 pompeczek i to jest w sumie idealny challenge dla Nitra, czy też dla Isamu. To są osoby, które ostatnio fajnie nagrywały Slendera. Nitro, prawda, ze swoją kobietą. Isamu również Nymfa, prawda, pomagała mu i bardzo się bał, także jeżeli chcecie, to możecie oczywiście ten filmik podesłać Szymonowi i Nitro i niech spróbują swoich sił, co każde przestraszenie się będzie taki mały liczniczek, co każde przestraszenie się robimy 10 pompeczek, także będzie naprawdę ciekawie, zaufajcie mi to, trwajcie do końca tego filmiku, bo będzie naprawdę masakra, już czuję, że moje bicepsy będą wykończone po tym challenge'u. No to dobra, jedziemy. Wąchaj pachę.
Jezu!
Moi drodzy, dałem sobie najlepszą grafikę, najlepszą z możliwych grafik. Jak dobrze wiemy, wszystkie gry związane ze Slenderem bazują na ambientach, czyli będzie niesamowita, potworna muzyka, która będzie gdzieś tam No właśnie się zaczyna. Mamy latareczka. You don't have a flashlight? Jak to nie, jak zapaliłem? Caution. No tutaj ograniczenie do 30, tutaj prawda, jakieś bale drewna, prawda? Tutaj zaczynamy naszą przygodę. No tak, ktoś tutaj chyba był zdecydowanie jakimś drwalem. Nie jest za jasno, nie jest za ciemno, no ale tak jak mówię, każde przestraszenie się. Poprawiam słuchaweczki specjalnie dla was i zaczynamy zabawę w Slender Anxiety. Ale czuję kakę w majtkach, bo nie dość, że jest ciemno jak w dupie u murzyna, to jeszcze jak nam wyskoczy ten parówczak na mordę, przydałby się ten czujnik taki, który mierzy ciśnienie. No i na pewno byłoby mi może nie łatwiej w to grać, ale przynajmniej wiedziałbym, jak zachowuje się mój organizm podczas chodzenia po tych strasznych lasach. Moi drodzy, Slender, no to jest prawda nic innego jak creepypasta, na której bazował ostatnio, bazował nie tylko polski, jak i zagraniczny YouTube, która bardzo dobrze się sprawdzała i ludzie po prostu... A wyłączmy może latareczkę, żeby był klimat. Nic się nie dzieje, prawda? <laughs> No dobra, nie igrajmy z ogniem, nie igrajmy ze Slenderem, bo to może być naprawdę ciekawe. Na razie nagrywamy minutkę, także jest okej. I tak sobie będę stosował, moi drodzy, cięcia, jeżeli... No tu mamy, o, zbier... Kartka? Można to podnieść? Dobra, jest 1 na 8. O, już muzyczka, ambient, prawda, zmienił swoje gówno. Na razie Slenderzyska nie widzę. Także, okej, moi drodzy, spokojnie, no. Jest blisko, blisko gdzieś. Pojawił się, gdzieś się zrespił pies. Właśnie, właśnie, pitam, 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 spokojnie, spokojnie. Się zaraz przeteleportuję gdzieś w naszą stronę. Dopiero pierwsza kartka, easy.
To był licznik przestraszeń? Dobra, no to jest jeden. Dobra, idę pompować. Slender Anxiety, pompowanie pierwsze. Hello, hello, hello.
Moja stopa. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 9.
10. 10. Okej, jedziemy dalej, moi drodzy. 10 pompeczek zrobionych. Mam nadzieję, że teraz udamy się w troszeczkę inną stronę lasu i coś znajdziemy tam ciekawszego niż tylko jedna kartka. On się nam zrespił totalnie z dupy gdzieś przy naszej mordzie. Jeszcze te głupie odgłosy. Oj, chyba polubicie te odcinki ze Slendera, wydaje mi się, bo ja naprawdę jestem boi dupa. Wy nie macie się czego bać, bo wy tylko oglądacie. Natomiast ja jestem małym zbulwersowanym w tym momencie. Na stos! Dobra, idę pompować znowu. Pompowanie drugie. <laughs>
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wow, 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 dopiero jedna kartka, a ten parówczek już się za nami panoszy. Ja nie wiem, czy mam biegać po tym lesie, czy mam... Zdecydowanie, zdecydowanie adrenalina mi podskoczyła. Teraz nie wiem, w którą stronę lasu. Sowy zamknąć mordy, w którą stronę mam się udać. Jak tu mi się pojawi gdzieś jeszcze jego syn, jego brat, jego matka, jego babcia, kurwa, Stefcia, która będzie czekać na mnie ze swoją bladą, pomalowaną jak gówno mordą, no to będę miał przesrane, prawda? Okej, tutaj mogę spodziewać się kolejnych kartek, ale spokojnie, ale spokojnie. Tutaj gdzieś ta karteczka będzie... Nie tutaj. Nie tutaj, to gdzieś na końcu, prawda? Nie ma kartki? Ja w to nie wierzę, że tu nie ma kartki. Hop, jeszcze S. Dobra, synu, synu, mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski, ja sobie stąd pójdę. Dobra, jeżeli nie ma kartki, to co ja się będę upierał, prawda? Jeżeli nie ma kartki, nie będę jej podnosił, prawda? Okej, czy on za nami? Jest za nami, synu? Nie, to nie będzie przestraszenie, zdecydowanie, no nie. 20 pompek na razie, bo 20 pompeczek i nie będziemy srali się bardziej. Czai się za nami, no idzie za nami. No i moi drodzy, teraz nie mam pojęcia, czy to będzie tak już na stałe, że on będzie nas śledził tutaj jakieś pojemniki, jakieś kartony, prawda? Jest daleko, easy, on już nie wie, gdzie jesteśmy. On już nic nie wie. I ja wam ogólnie nie polecam tej gry, bo naprawdę jeśli macie słabe serca, no to jeżeli nie bierzecie też różnych Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, pewnie za mną, zamknij mordę, zamknij mordę, 4-6, 4-6 na razie idę i nic się nie dzieje. Daj mi kartkę, mój przyjacielu. Daj mi kartkę! Dobra, pompuję, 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 pompuję. Pompowanie trzecie.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fiferafa.
Dobra. 30 pompek. 30 pompek. Jedna kartka, 30 pompek i jestem fatalny w Slendera. Każde przestraszenie się 10 pompek to jest troszeczkę przesada. Powinienem 5, kurde, 5, zostawić te 5 pompeczek, żeby jakoś mój organizm potem, nie ma kartek, funkcjonował. Jeżeli ciągle będzie tu wyskakiwał, to ja nie chcę.
Wydaje się w miarę czysto, ale nie widzę kartek, cholera, moi drodzy. Jeśli Slender tak będzie z nami pogrywał, to ja się tak nie bawię. Bo powinien dać mi coś podnieść. Bieg... Coś biegnie za nami, kurde. Kurde, to jakieś wilki, mam nadzieję, że to wilki. Albo inne chociaż wilków, no nie wiem, czy opłaca bać się wilków, dobra, jeżeli... Nie wiem, nie wiem, nie wiem, dobra, nie chcesz mnie tu, zamknij mordę, po prostu powiedz, to ja pójdę. Idę, idę, dobra, nie chcę mnie tu, o Jezu. Jedna kartka, a się pocę. Pocę się jak mała locha. Jak mała locha, o, tam widzę ognisko, no i przy ognisku to wszystko się zaczęło. Nic, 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 nie położę dziś miłości. Nic, naprawdę nic, wchodzę do namiotu. Do namiotu. Wchodzę. Wchodzę. Do namiotu. Jest mój cień, daj mi chociaż drugą kartkę, żeby nie wyszło, że jestem aż taką ciotą. Jest tam gdzieś, jest tam gdzieś, nie wiem gdzie. O, dobra, ale czy... Nie mogę escape'a dać, nie mogę, a chciałem pompować, dobra, zaraz będę pompował. No i teraz wyjdź z tego namiotu, Wyjdź z tego namiotu, w tą stronę. Dobra, idę tam w las, idę, ja nie wiem, czy stamtąd przyszedłem, zamknij mordę, zamknij mordę, zamknij mordę, zamknij pysk, spokojnie, escape'a. O, mogę dać, o. Dobra, idę pompować, spokojnie. Pompowanie. Który numer? Numer 4, jedziemy.
4.
Slender Challenge, spalamy tłuszczyk dla widzów. Czwarty.
Ma sensu.
3, licz, 5.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dacie żyć. Te pompki mnie wykończą, ale easy. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Zapal światło, ty samobójco jeden, ty. Dobra, no i potrafi jednak wyskoczyć na mordę. No moi drodzy, jakbyście zobaczyli mój puls, moje ciśnienie przy tej grze, też się dzieje. Wy nie myślcie, że to jest tak na spokojnie, że ja sobie idę, kurde, Slender skoczy i ła, że niby się boję, prawda? Nie, nie, nie. Tego się nie da udawać z full słuchawkami. Ja mogę wam przyłożyć nawet słuchawki do mikrofonu, bla, bla. Dobra, dobra, idę, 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 bo ja się nie mogę zatrzymać, w się zapomniałem. Jakiś samolot, czy my ze Slendera przenieśliśmy się do The Forest? Wydaje mi się, że nie. Mogę wejść na górę? Fajnie by było. Nie mogę. Ej, gdzie? O, tam jest synek, dobra, no nie chcę spojrzeć mu prosto w oczy, bo się kurde zsikam w nocy i to jest prawda potwierdzone info. Okej, wchodzę, to jest skrzydło. Pójdźmy z drugiej strony. O, jest kartka druga, żeby nie było, że jestem ciotą, prawda, że... To może pójdę w tamtą stronę. Cicho, Slenderku, Slenderku, zamknij pysk. On jest gdzieś za nami, bardzo blisko nas, jak mi się zaraz zrespi przy mordzie. Powoli mam dość, pikawa... Bardzo serce mi bije, chciałem wam <laughs> powiedzieć. Czuję na sobie presję, mam tylko dwie kartki, a ten Slender już kilka razy, prawda, mnie wystraszył. To dopiero 7, niecałe 8 minut gameplaya i tak to niektóre momenty będę ucinał. Tutaj będzie mało pipania, ale dobry challenge, tylko dla ludzi o mocnych nerwach. Polecam też oglądać w nocy, siądźcie sobie spokojnie z popcornem, prawda, załadujcie coś do buzi. No i moi drodzy, przy okazji, wraca wasz stary Karolek. Pamiętajcie o łapeczce, bo wtedy będę wiedział, czy chcecie tych horrorów, czy tak nie bardzo, czy raczej powiecie, Karol, no wiesz co, horror, no fajnie, no tyle osób już nagrywa horrory, że ty ich nie musisz nagrywać. Tam coś mnie kusi, żeby pójść, ale nie, tam jakaś głupia latarnia, to może pójdźmy w tę stronę. Nie ma go.
Chciałem powiedzieć, że nie ma go za nami, ale jednak był obok nas, pojawił się totalnie za moją mordą. Nie można go lekceważyć. Aha, sorry, bo zapomniałem. Podejście piąte, ale mam oko, co?
Jezu, myślałam, że ty mnie ugryzłeś.
Co, nadepnąłem cię? Dla widzów. No to go.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Szymon to chyba stuprocentowo wkłada całe serducho w nagrania, naprawdę wszystkie pieniążki z jego reflinków idą na lekarstwa i to mogę wam w 100% kurczę potwierdzić, że czasem no kupić jakieś fajury, prawda, na uspokojenie, ale to chyba tyle. Znowu jakaś dziewczynka do mnie krzyczy, Slenderku, nie wiem gdzie jesteś, słyszę jakieś kurde nabrzmiałe krzyczenie lasu i przez jakiś czas już, moi drodzy, nic się nie dzieje, także spoko, ja się cieszę.
A few moments later.
Już jakąś chwilę tak idę i nie bardzo mogę wam powiedzieć, czy... Nie widzę synka. Nie widzę synka.
A few.
Slender widzimy, no dał mi troszeczkę spokoju, żebym mógł sobie popenetrować różne lokacje. Oj, tu nie byłem, ale tu jest fucking creepy. Ale tu jest creepy. Ej, wiewiórki? No nie mów. Ale tu jest creepy. Dobrze wiemy, Slender pojawia się w różnych miejscach, o różnych porach, w różnych odstępach czasu i nigdy nie wiadomo, kiedy możemy na niego natrafić. No jest tam, synek. O Jezu, ale mam gęsiory. On do mnie nie biegł, mam nadzieję. Dobra, obróciłem się jak debil. Nie ma kartek, nie wiem, tak mi się chyba gra zrobiła, że tych kartek w ogóle nie ma.
A few.
Synu, ja nie wiem skąd ty do mnie pijesz, czy ty chcesz kurde na kawę mnie zaprosić, czy chcesz pogadać, staro, o co ci chodzi? Dobra, pójdźmy. Gdzie? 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 Gdzie jest? Uciekam! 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 Moje serce kiedyś złamane, Monika Brodka. Nie, mam dość, mam dość. Dobra, idę pompować i kończymy na dzisiaj challenge. Slender Challenge. Pompowanie szóste. Zaraz tracę przytomność. Pompujemy dla widzów challenge. Podejście szóste. I się nie umiem zabrać.
Raz, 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 <laughs> dwa,
5.
7, 8, 9, raz. No, prawilnie.
10. Dzięki bardzo, Slender. Slender Challenge mnie troszeczkę zniszczył. Moje bicepsy są spompowane, ja jestem zmęczony. To jest jeden ze straszniejszych challenge'y, jaki chyba zrobiłem. Nie wiem, po co te pompki wymyśliłem, ale już tak wyszło. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie kolejne odcinki, żeby serducho mi nie wysiadło, to 15 tysięcy łapeczek i jedziemy z kolejnym horrorem na kanale. Znowu zrobimy coś szalonego, czyli na przykład będziemy pompować, robić przysiady. Ostatnio był pajacyk challenge, także bardzo fajna inicjatywa. Jeżeli chcecie bać się ze mną i czasem troszeczkę spompować, porobić pompki czy przysiady, czy jakieś różne challenge, bo z tego troszeczkę słynie mój kanał, to zapraszam was na Facebooki, Instagramy i inne social media. Zostawcie łapeczkę, 15 tysięcy, jedziemy z kolejnymi horrorami na mój kanał w formie jakiegoś tam challenge'u. Dzięki, że jesteście. Mistrzowski, przerażony <laughs> i spompowany łokieć. Na razie, mistrze. Slenderowy wyblakły łokieć. Puh!
Kartka easy. Daj mi kartkę! Dobra, pompuję, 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 pompuję. Nic, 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 nie położę dziś miłości. Gdzie jest?
Jeżeli ten mistrzowski odcinek spodobał Ci się,
On się spodobał. On się spodobał.
Zostaw łapę w górę i komentarz, a ja następnym razem bardziej postaram się.